Aktualnie kapsuły są na promocji minus pięćdziesiąt procent. Co? Ale to nieprawda, przecież w grze nie ma żadnej promocji. No w grze nie ma, ale na rynku już jest. Już wyjaśniam. Ano cena kapsuł na rynku Steam jest niemalże pięćdziesiąt procent niższa od tej w grze, ponieważ każdy niemalże spodziewa się przeceny i nikt nie chce kupować ich z rynku nawet za połowę ich ceny. Dlaczego tak się dzieje? Coraz więcej osób ma świadomość o inwestowaniu w itemy z C S A i coraz więcej osób wie o czymś takim jak przecena na naklejki. W takim sensie, że historycznie był to niesamowicie dobry okres czasowy, żeby poczynić inwestycje. Im więcej osób wie o inwestowaniu w C S ie, tym więcej informacji się pojawia na ten temat. Co za tym idzie, informacji przepływa więcej i szybciej, a co za tym idzie, mnóstwo osób jest świadomych, że przecena na naklejki równa się profit, więc mnóstwo osób nie chce kupować raz naklejek, czy to w grze za pełną cenę, czy to z rynku za te pięćdziesiąt procent, no bo jaki jest sens płacić sto lub pięćdziesiąt procent za coś, skoro za tydzień ten sam przedmiot będzie można kupić za dwadzieścia pięć procent swojej pierwotnej ceny lub mniej. Gdy na przykład weźmiemy wykres jednego z poprzednich majorów, zobaczymy, że cena kapsuł spadła w dniu lub dzień przed lub po wypuszczeniu przeceny. Tutaj sytuacja wygląda kompletnie inaczej. Dlatego myślę, że można powiedzieć, że